Witajcie, z tej strony Michael. Michael Wiercipięta. Oto jest mój azyl. Żyję tutaj już od 40 lat. Nie wychodziłem ani na chwilę. Tutaj są moje plany na budowę atomowej zagłady. Ponieważ to miejsce nie jest normalnym miejscem. Mogę wam pokazać w sumie. Nie, nie wyjdę. Widzicie, jak mogę wyjść. Nie, ale nie ruszam się z terenu tego domu. Czyli wyjść sobie mogę, ale ruszać się z terenu domu nie mogę. Tu jest teren domu. Dalej się nie ruszam. Jak widzicie, jak na razie jest spokój. Ale nigdy tak nie jest. Nigdy nie jest spokojnie tutaj. Tam. Nie zwracajcie na te dźwięki, to po prostu moja schizofrenia. Tam jest marihuana. Więc jak widzicie, wszystko na nielegalu. Tutaj też jest marihuana w środku. Do pokoju, do domu mogę też wejść w sumie, pokazać wam. Pokój nie jest jakiś odkrywczy, znaczy dom. No dom nie jest jakiś odkrywczy. Tu jest mój znajomy. Czemu jest że to odgłosy takie dziwne? Dobra, wracamy. Tutaj ogólnie czasami sobie gram w piłkę nożną tym plecakiem. A tymi, to są moje buty ogólnie. Mam takie buty, bo oni ogólnie mi płacą w butach, tak? Bo ja tutaj, wiecie, pracuję sobie niby i wkurzają mnie te dźwięki. Jak je wyłączyć? Witajcie. Zmartwychwstałem. Już nie słyszę tych, już nie będzie słyszeć się tych dziwnych odgłosów, więc mogę wam na spokojnie pokazać, co robiłem przez te kilka lat. Tutaj są moje narzędzia, którymi produkuję oczywiście tą atomówkę. Tutaj ogólnie oni mi płacą też, tak? No to sobie kupuję przez internet. No mam telefon taki, nie? Kupuję sobie przez internet ważne rzeczy do ogólnie budowy tej atomówki. I to właśnie sobie składujemy. Tutaj trzymam klucze do zamykania tego pokoju, bo to jest mój tylko pokój, to jest mój azyl, tak jak wspominałem, i to jest bardzo cicho. Tutaj niby to są zwykłe farby. Nie. <clears throat> To jest paracetamol. Tutaj mamy... No tak, to jest akurat po farbie. Ale ogólnie, jakbyście to otworzyli, to w środku tego są rzeczy do budowy, oczywiście atomówki naszej. Tak, tam są, no, przeróżne rzeczy, w sumie no już nam nawet nie będę mówił, jakie tam są rzeczy, bo to są takie, wiecie, naukowe, jakiś tam uran i takie tam.
Tutaj jest dyspozytor paliwa. No przecież w końcu jakoś musimy naładować naszą atomówkę, prawda? To w taki sposób właśnie ładujemy atomówki. Co tu jeszcze mam? Tutaj oczywiście narzędzia. A, i te paliwo czasami ja też sobie popiję czasami. Ja tak czasami, czasami. No, bo nie mam, bo mamy dużo hajsu, ale wiecie, jak to jest. A sobie paliwa wziąłem właśnie. To jest moje wymarzone auto. Dałem sobie tutaj, żeby wiecie, tak sobie myśleć, co nie? Bo jak zrobię tę atomówkę, to po pierwsze... Nie wychodzę. Co się tam dzieje? Cisza! Cisza! Kurde, niewiarygodne. Po prostu ludzie są tacy głupi.
Łapy!
Ej, ty
Nie, nie wszyscy. Gdzie on jest? Kto? To jest ten, to jest on. Ty, chyba czysto. Ta, czekajcie, sprawdzę, co on tu miał.
Dobijamy go?
Dobity już jest. Czekaj, zbiorę z niego kasę. Przyda się.
Dobił? <laughs> Nie wiedziałem. Powiedzieć mojej córce, że ją kocham. Miałem kiedyś dziwny sen. Byłeś ty w nim? Powiedziałeś, że
Czekajcie, nie palcie jeszcze.
nie palcie. Czemu mamy nie palić? Zaraz ja tu mam paliwo? Wszystko się tu spali.
Ej, dobra.
Moje wszystkie badania pójdą na marne. Ja pierdzielę, chyba tu umarnę. <laughs> No. Ostatni siorb paliwa przed śmiercią.
Dobra, mam z niego 12 kafli ponad.
Czuję, że się wykrwawiam.
Starczy na nowe auto.
Te 12 kabli było moje. Miał mi oddać. Miał mi oddać jutro. Niestety tego nie dożył.
Tak jak ja.
Tego.
Życie. Oni już to wszystko palą.
To można?
Dobra. Wczoraj będzie, nie?
W sumie moje marzenie
Ja.
Dobra.
jest teraz prawdą.
To chodź.
Jak tu się zacznie wszystko palić, to wszystko wybuchnie. Bo ja tutaj tą atomówkę robiłem, nie? Więc dwie pieczenie na jednym ogniu. <laughs> Ale szkoda, że już ich nie zobaczę mojej córki.
To podpalcie, ja idę jeszcze podpalić tamto.
O Boże. Oby weszli do mojego pokoju. I to podpalili, bo normalnie to się nie podpali. Mój nie. Widzicie, to jest wszystko stalowymi cegłami zabudowane. Nie grozi zawaleniu. Czemu to jest tak zrobione? Żeby... O cholera. Żeby... Po prostu oni są egoistami. I oni nie chcieli mnie słyszeć. A wiecie, ja... Jak ja coś powiem... <coughs> O kurde. To się dzieje. Żegnaj, Heleno, moja córko 10-letnia. Żegnajcie wszyscy. To koniec tej serii. Nie dajcie. Proszę, podpalcie mnie już. Nie chcę już żyć. O cholera. Mój dyspozytor paliwa zaraz się podpali. O, już się podpala. To było na tyle. Śmierć godna bohatera. A w sumie... <coughs> Wiecie co? Nie. To nie czas umierać. To nie czas umierać. Biorę moje wszystkie zapiski. What the fuck? <laughs> Nie mogę wyjść stąd. Tak się dzieje właśnie. O Boże, uciekaj, uciekaj. O fuck. Uciekam. Szybko do auta. O Boże. Dawaj, jedź, jedź, jedź.
O! O Boże, to było tyle chemikali. Tyle wszystkiego. Przeżyłem! Przeżyłem! Michael Torpeda wygra! Znaczy, nie Michael, nie wiem, jak się nazywam. <coughs> Nie pamiętam. Wierci Pięta? Tak, Wierci Pięta, Michael Wierci Pięta. No właśnie, Michael Wierci Pięta. O Boże, wygrałem. Przeżyłem to, widzowie, przeżyłem. <coughs> Kolejnego odcinka będziecie się spodziewać. Nie wiem kiedy. Muszę odwiedzić moją córkę, moją rodzinę!